Niektóre ryby żyją kilka miesięcy i odchodzą, zanim naprawdę zdążysz je poznać, a inne, one mogą przeżyć nawet ciebie, twoje dzieci, a nawet wnuki. Tak, dobrze słyszysz, wśród ryb akwariowych są gatunki, które potrafią żyć nie dekadę, nie dwie, ale ponad dwieście lat. Można powiedzieć, że jakby twój złoty karp pamiętał Napoleona. Ten film to opowieść nie tylko o długości życia, ale o cierpliwości, trosce i relacji, która może trwać dłużej niż niejedna znajomość. Bo ryby to nie tylko dekoracja. To żywe stworzenia, niektóre tak odporne, że stają się niemal nieśmiertelne. Dziś pokażę Ci dziesięć ryb, które mogą być z Tobą przez lata, czasem pół życia, a czasem nawet całe. I może zadasz sobie pytanie, czy ja jestem gotów być z nimi tak długo. Bo choć one nie mówią, potrafią nauczyć nas jednego. Długo żyje nie ten, kto się śpieszy, długo żyje ten, o kogo się dba. A więc przejdźmy do pierwszej rybki. Z pozoru niepozorny, drobny, kolorowy, pływający w zgranej grupie. Neon Innesa to jedna z najbardziej znanych i najczęściej kupowanych ryb akwariowych na świecie. Ale mało kto wie, że może nawet żyć dekadę, dłużej niż niejeden chomik, świnka morska czy królik. Neon Innesa pochodzi z dorzeczy Amazonki, żyje w tak zwanych czarnych wodach, miękkich, kwaśnych, zabarwionych garbnikami. Pływa w ogromnych ławicach, setki osobników w cieniu liści i korzeni. To ryba, która w naturze ceni ciszę, cień i stabilność. Jeśli chodzi o zachowanie i charakterystykę, jest spokojna, łagodna i bardzo stadna. Najlepiej czuje się w grupie co najmniej sześciu osobników. Mimo niewielkich rozmiarów może stać się wyjątkowo długowieczna, pod warunkiem, że zapewnisz jej odpowiednie warunki. Najlepiej utrzymywać temperaturę od dwudziestu dwóch do dwudziestu pięciu stopni, P H w granicach sześciu a siedmiu, woda musi być miękka, dobrze filtrowana. Jeśli chodzi o dietę, to drobny pokarm suchy, mrożony i żywy. Jeśli chodzi o tą długość życia, to w typowych warunkach sklepowych i niedbale prowadzonym akwarium neonki żyją tylko dwa trzy lata. A gdy zapewnisz im ciszę, czystość, grupę i cierpliwość, potrafią żyć nawet dziesięć lat. Ciekawostką jest to, że nazwa Neon Innesa pochodzi od Williama Innesa, amerykańskiego pioniera akwarystyki. Neon Innesa często bywa mylony z neonem czerwonym, ale to zupełnie inny gatunek, delikatniejszy i krócej żyjący. Neonek to nie tylko kolorowa rybka dla początkujących, to delikatny organizm, który jak jeśli go zrozumiesz, może towarzyszyć ci przez całą dekadę. A jego błysk nigdy nie przestanie robić wrażenia. A więc przejdźmy do drugiego gatunku. Płynie powoli, jakby był stworzony z jedwabiu i dumy. Skalar to prawdziwa ikona domowych akwariów, znana oczywiście od pokoleń, ale niewielu wie, że przy odpowiedniej opiece może żyć ponad dekadę. Skalary też pochodzą z dorzeczy Amazonki i jej dopływów. W naturze żyją w spokojnych, dobrze zarośniętych wodach, gdzie ich płaskie, wysokie ciała pozwalają im lawirować między korzeniami i liśćmi. Są spokojnymi rybami, ale z charakterem. Potrafią być terytorialne, zwłaszcza w parze. Najlepiej czują się w grupie złożonej z kilku osobników lub jako dobrana para. Inteligentne, często rozpoznają właściciela i przyzwyczajają się do rytuałów karmienia. Jeśli chodzi o akwarium, no to minimalna pojemność to sto do stu pięćdziesięciu litrów dla jednej pary, temperatura od dwudziestu czterech do dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza, P H w granicy sześć i pół a siedem i pół, a woda miękka do średnio twardej. Jeśli chodzi o pokarm, to zróżnicowany: płatki, granulat, mrożonki czy żywy pokarm.
No i teraz przejdźmy do tej długości życia. Większość ludzi uważa, że skalary żyją cztery do pięciu lat, ale dobrze prowadzony, nieprzerybiony zbiornik, łagodne towarzystwo i odpowiednia dieta pozwalają im dożyć nawet dwunastu lat. Ich życie wydłuża się znacznie, gdy się trzyma w stałej parze i spokojnym środowisku. W hodowli istnieją dziesiątki odmian barwnych: czarne, marmurkowe, koi, srebrne. Ich charakterystyczna trójkątna sylwetka i płynny ruch sprawiły, że nazywają się anielskimi rybami. Skalar to nie tylko ozdoba akwarium, to towarzysz rozumny, czuły, zaskakująco długowieczny, jeśli dasz mu czas i przestrzeń. Może być nawet z tobą ponad dziesięć lat, a w jego oczach zobaczysz więcej niż w niejednym lustrze. Przejdźmy do trzeciego gatunku. Nie robi szumu, nie walczy o uwagę, ale jest jak opancerzony czołg dna. Spokojny, cierpliwy i żyjący nawet dwanaście lat. Kiryśnik czarnoplamy to ryba, której siła tkwi w odporności. To jeden z tych podwodnych weteranów, który przetrwa tam, gdzie inne się poddają. Gatunek pochodzi z Ameryki Południowej, zamieszkuje błotniste, spokojne wody, także rowy melioracyjne i tereny zalewowe. Może żyć w wodzie o bardzo niskiej zawartości tlenu. Posiada specjalny narząd do oddychania atmosferycznego powietrza. Jest rybą spokojną, stadną i niezwykle wytrzymałą. Lubi przekopywać dno, poszukując je za pomocą wąsików. Potrafi żyć w zbiornikach o gorszej jakości wody, choć nie należy tego nadużywać. Jeśli chodzi o warunki w hodowli, no to minimalna pojemność to sto litrów, temperatura między dwudziestu a dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza, więc jest bardzo szeroki zakres, P H między sześć i pół a siedem i pół, dno miękkie, piaszczyste z drobnym żwirkiem. Jeśli chodzi o dietę, kiryśnik jest wszystkożerny, chętnie zjada tabletki, warzywa, mrożonki. Kluczem do jego zdrowia jest regularna podmiana wody, grupa co najmniej trzech osobników i stabilność warunków. Ciekawostką jest to, że potrafi oddychać powietrzem atmosferycznym, podpływa do tafli i łyka oczywiście tlen. Kiryśnik czarnoplamy nie błyszczy kolorami, nie popisuje się ruchem, ale za to właśnie on przeżyje wszystkich. Spokojny, wytrwały i lojalny. To ryba, która przypomina, siła nie zawsze krzyczy, czasem po prostu trwa. Czwartym gatunkiem są paletki. Paletka to nie tylko ryba, to ikona akwarystyki, symbol prestiżu, piękna i wyzwania. Jej intensywne kolory, łagodny ruch hipnotyzują, ale to, co naprawdę robi wrażenie, to jej żywotność. Paletka może żyć nawet piętnaście lat, jeśli tylko dasz jej to, czego potrzebuje, czyli cierpliwość, czystość i spokój. Paletki pochodzą z dorzeczy Amazonki, z ciepłych, wolno płynących wód o bardzo niskim P H i niewielkiej twardości. W naturze tworzą niewielkie grupy rodzinne, chowając się wśród korzeni i zatopionych konarów. Są łagodne, inteligentne, często tworzą trwałe pary. Zdarza się, że rozpoznają swojego opiekuna, przypływając do szyby na jego widok. W czasie tarła opiekują się potomstwem, a młode paletki przez pierwsze dni żywią się wydzieliną skóry rodziców. Jeśli chodzi o warunki hodowli w akwarium, no to minimum takie dwieście litrów, temperatura od dwudziestu siedmiu do nawet trzydziestu stopni, P H między pięć i pół a sześć przecinek osiem. Woda bardzo miękka z niskim poziomem azotanów. Dieta to wysokiej jakości pokarmy, granulaty, larwy komarów, serca wołowe czy artemia. W rękach doświadczonego akwarysty paletka naprawdę potrafi żyć nawet piętnaście lat. Klucz to regularne podmiany wody, dieta wysokiej jakości, stabilność temperatury i spokój, także w otoczeniu zbiornika. Istnieją dziesiątki odmian hodowlanych, od turkusowych i czerwonych po I snakeskin. Paletki nazywane są często królowymi akwarium, ze względu na swoją postawę i wymagania. Paletka to nie ryba dla każdego, ale jeśli ci się uda, odwdzięczy się pięknem i obecnością przez ponad dekadę. A jej obecność w akwarium zmienia wszystko, tak sztuka w ruchu, jak obraz, który oddycha pod wodą. No i teraz przejdźmy naprawdę do długowiecznych ryb. W bajkach spełnia życzenia, w akwariach niestety często żyje tylko kilka miesięcy, ale gdy dasz jej przestrzeń, odpowiednie warunki i czas, złota rybka może żyć z tobą nawet przez piętnaście, dwadzieścia, a nawet ponad czterdzieści lat. To nie żart, to po prostu najczęściej niezrozumiana ryba świata. Wyhodowana w Chinach z dzikiego karasia już w starożytności ponad tysiąc lat temu. Nie występuje w naturze w czystej formie, ale jej przodkowie żyli w wolno płynących wodach, stawach i jeziorach. Złota rybka to ryba towarzyska, inteligentna, lubiąca przestrzeń. Potrafi rozpoznawać właściciela, reagować na bodźce i nawet uczyć się prostych zachowań. Minimalna pojemność to jest sto litrów dla jednej sztuki. Temperatura od osiemnastu do dwudziestu czterech stopni, czyli jest bardziej zimnolubna, a pH w granicy siedem a osiem, woda może być twarda, dobrze filtrowana. Dieta to głównie granulaty, warzywa, groszek, szpinak, mrożonki. Wymaga dużej ilości tlenu i regularnych podmian wody. Złota rybka żyjąca w dobrym akwarium lub ogrodowym stawie może bez problemu dożyć piętnastu do dwudziestu lat. Oficjalny rekord to czterdzieści trzy lata. Tak długo żyła rybka z Wielkiej Brytanii o imieniu Tish. W Japonii odnotowano nawet przypadek ponad pięćdziesięciu lat. W warunkach stawowych rekordy zbliżone do koi. Istnieje kilkadziesiąt odmian, od klasycznych komet i welonów po egzotyczne teleskopy, ornady i lwy. Różnią się wyglądem, ale mają wspólny potencjał długowieczności, o ile nie skrócimy go złymi warunkami. Złota rybka to nie zabawa dla dziecka i nie ozdoba do szklanego słoika. To poważna, żywa istota, która przy odpowiedniej trosce może być z tobą przez pół życia. Jeśli spełnisz jej warunki, może spełni twoje życzenie, by nigdy nie odeszła zbyt wcześnie. Szósty, niepozorny kirysek pstry. Niepozorny, mały, cichy, ale wytrwały jak mało kto. Kirysek pstry to ryba, która nie robi hałasu, ale może żyć z tobą przez piętnaście lat w cieniu, przy dnie zawsze w ruchu. Gatunek pochodzi z Ameryki Południowej, głównie Argentyny, Urugwaju i południowej Brazylii. Występuje w chłodniejszych, dobrze natlenionych rzekach i strumieniach z miękkim dnem. To ryba stadna, nie lubi samotności, najlepiej czuje się w grupie co najmniej sześciu osobników. Jest spokojna, towarzyska i nigdy nie wchodzi w konflikty. Dzień spędza przeszukując dno w akwarium w poszukiwaniu pokarmu, robiąc to z gracją i pożytecznym skutkiem. Minimalna pojemność to sześćdziesiąt do osiemdziesięciu litrów, temperatura od dwudziestu do dwudziestu sześciu stopni Celsjusza i pH w granicy sześć a siedem i pół. Jeśli chodzi o dno, no to bardzo ważny jest drobny piasek lub żwirek bez ostrych krawędzi, bo niestety można uszkodzić jego wąsiki. Dieta to tabletki dla ryb dennych, larwy, mrożonki, resztki pokarmu z powierzchni. W przeciętnym akwarium żyją od pięciu do ośmiu lat, ale gdy mają czystą wodę, odpowiednie dno i grupę spokojnych współmieszkańców, nawet potrafią żyć piętnaście lat. Ich wyjątkową cechą jest zdolność do oddychania powietrzem Atmosferycznym, podpływają czasem do powierzchni i łapią powietrze niczym delfin. Kirysek to jedna z najbardziej polecanych ryb do czyszczenia dna, ale zasługuje na więcej niż tylko rola sprzątacza. Jest dostępny w wielu odmianach: albinosy, złote, zielone, pandy, jest tego naprawdę mnóstwo, ale pstry to klasyk. Twardziel wśród niepozornych. Kirysek pstry to jak stary, lojalny sąsiad. Zawsze na miejscu, nigdy się nie skarży, a jeśli go docenisz, zostanie z tobą na lata. Nie świeci, nie walczy, nie pyskuje, po prostu robi swoje nawet przez piętnaście lat. No i teraz siódma. Wygląda jak stworzenie z dawnych czasów, drapieżna, opływowa, dumna, jakby pochodziła z innej epoki. Arowana to nie tylko symbol w prestiżu w Azji. To ryba, która może żyć z tobą ponad dwadzieścia lat i obserwować, jak zmienia się twoje życie dzień po dniu. Arowany występują w Azji, Ameryce Południowej i Australii. Najpopularniejsza w akwarystyce to arowana azjatycka. W naturze zamieszkują spokojne rzeki i jeziora, często polując tuż przy powierzchni wody. To ryba terytorialna i samotnicza, która może urosnąć do stu centymetrów w zależności od gatunku. Ma potężne szczęki i jest znana z niesamowitych skoków. Potrafi wyskoczyć z akwarium nawet o kilkadziesiąt centymetrów. Jest inteligentna, często rozpoznaje właściciela i reaguje na karmienie jak pies. Minimalna pojemność no to jest od trzystu pięćdziesięciu do pięciuset litrów dla oczywiście dla młodej arowany, a docelowo no to niestety trzeba się zakręcić około tysiąca litrów. Temperatura w przedziale od dwudziestu pięciu do trzydziestu stopni, P H w granicy sześć i pół do siedem i pół. Dekoracja jak najmniej, arowany naprawdę potrzebują bardzo dużo przestrzeni do pływania. Pokarm, żywe ryby, krewetki, dżdżownice, mrożonki, granulaty dla drapieżników. No i uwaga, musisz mieć solidną pokrywę, ponieważ naprawdę arowany lubią sobie skakać. W dobrych warunkach arowana może przeżyć dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat, a rekordowe okazy sięgają trzydziestu lat więcej. Kluczem jest stabilna temperatura, wysoka jakość wody i odpowiednia dieta i brak stresu. W kulturze chińskiej arowana jest uznawana za rybę szczęścia, symbol bogactwa i pomyślności. Najdroższe osobniki osiągają cenę kilkuset tysięcy dolarów, a ich właściciele kupują dla nich ubezpieczenie na życie. Arowana to niezwykła ryba. To władczyni akwarium, silna, dumna i dostojna, a jeśli zadbasz o nią tak, jak na to zasługuje, będzie żyć dłużej niż większość domowych pupili. Ale pamiętaj, przyjmuje opiekę tylko od tych, którzy są gotowi ją zrozumieć. Przejdźmy do ósmej rybki. Wygląda jak opancerzona łódź podwodna, cichy, skryty i niepozorny, ale niezniszczalny. Zbrojnik lamparci to ryba, która nie robi szumu, ale żyje długo, bardzo długo, nawet dwadzieścia lat w cieniu, przy szybie lojalnie i do końca. Występuje w rzekach, kanałach i zbiornikach wodnych o zmiennej jakości wody, stąd jego odporność. To spokojna, ale bardzo duża ryba dennego trybu życia. W młodości jest atrakcyjnie ubarwiony w lamparcie centki, później ciemnieje. Aktywnie głównie nocą, w dzień przyklejony do szyby, korzenia czy kamienia. Dorasta do pięćdziesięciu centymetrów, dlatego z czasem przerasta większość akwariów domowych. Minimalna pojemność to czterysta litrów dla dorosłego osobnika. Temperatura od dwudziestu czterech do trzydziestu stopni, P H sześć i pół a siedem i pół. A jeśli chodzi o dietę, to tabletki dla zbrojników, warzywa, cukinia, ogórek, szpinak, no i oczywiście drewno do ścierania. Zbrojniki lamparcie to ryby długowieczne z natury, odporne na choroby, zmiany temperatur i wahania parametrów.
W warunkach domowych mogą żyć ponad dwadzieścia lat, a w stawach nawet dłużej. Kluczem jest duże akwarium, czysta woda i odpowiednia dieta, bez zaniedbywania przestrzeni. Zbrojniki mają zęby do ścierania drewna i glonów, lubią zgryzać korzenie, a nawet silikon w akwarium. Zbrojnik lamparci, tak jak wierny ochroniarz dna, pracuje po cichu, nie wymaga zbyt wiele, a w zamian zostaje z tobą na długie, długie lata. Nie błyszczy jak neonek, nie tańczy jak głupik, ale gdy inni odchodzą, on po prostu trwa. No i przedostatnia to nie tylko zwykła ryba. Pielęgnica pawioka, zwana też Oskarem, to domowy drapieżnik, który ma uczucia. Rozpoznaje twarze, przywiązuje się do opiekuna, potrafi się obrazić i okazuje radość. Ale co najważniejsze, potrafi być z tobą przez co najmniej dwadzieścia lat. Występuje w dorzeczu Amazonki, w ciepłych, wolno płynących wodach z dużą ilością zatopionych korzeni i liści. Naturalnie żywi się małymi rybami, skorupiakami i larwami owadów. Jest inteligentna, ciekawska i terytorialna. Z wiekiem rozwija prawdziwą osobowość, niektóre osobniki potrafią reagować na imię, machać ogonem, a nawet kłócić się o uwagę. Potrafi być agresywna wobec innych ryb, zwłaszcza jeśli czuje się zagrożona. Dorasta do około trzydziestu pięciu centymetrów i wymaga przestrzeni. Minimalna pojemność no to jest czterysta litrów dla pary. Temperatura od dwudziestu czterech do dwudziestu ośmiu stopni, P H w granicach sześć a siedem i pół. Dieta wysokobiałkowa, granula dla pielęgnic, krewetki, ryby, mrożonki czy dżdżownice. Większość pielęgnic pawiokich żyje dziesięć do dwunastu lat, ale przy dobrej opiece mogą żyć nawet dwadzieścia lat, stając się niemal domowymi pupilami. Kluczowe są duże zbiorniki, czysta woda, wysokiej jakości dieta i minimalizacja stresu. Jej nazwa pochodzi od ciemnej plamki na ogonie przypominającej oko pawia. To ryba z osobowością, z humorem, z charakterem. Jeśli poświęcisz jej czas i przestrzeń, będzie twoim towarzyszem przez całą epokę. A na końcu nie będziesz mówił, to była moja ryba. Tylko to był mój przyjaciel. No i ostatni rekordzista. Są ryby, które żyją latami, są takie, które żyją dekady, ale tylko jedna ryba znana jest z tego, że może żyć dłużej niż człowiek, a nawet przeżyć kilka pokoleń jednej rodziny. To karp koi, żywa legenda, symbol długowieczności, siły i wytrwałości. Wyhodowany w Japonii i Chinach z dzikiego karpia przez wieki udoskonalany jako ryba ozdobna. Tradycyjnie trzymany w ogrodowych stawach z chłodną, czystą wodą. Żyje w wodach o wolnym przepływie z łagodnym dnem i dostępem do światła. Spokojny, łagodny, inteligentny, koi często podpływa do ludzi, daje się karmić z ręki i rozpoznaje właściciela. Jest rybą towarzyską, najlepiej go trzymać w grupie. Osiąga imponujące rozmiary, bo nawet do dziewięćdziesięciu centymetrów długości. Jeśli chodzi o warunki hodowlane, no to akwarium niestety na krótko starcza, ale najlepiej trzymać ich w stawach lub oczkach wodnych. Pojemność no to minimum tysiąc litrów już na osobnika, temperatura od pięciu do dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza, dieta no to jest roślinna, białkowa, specjalistyczne karmy koi, warzywa i larwy. Woda dobrze filtrowana, natleniona, regularnie podmieniana. Większość koi żyje dwadzieścia trzydzieści lat, ale to dopiero początek. Rekordowy karp koi z Japonii o imieniu Hanako przeżył dwieście dwadzieścia sześć lat. Urodził się w tysiąc siedemset pięćdziesiątym pierwszym roku, a zmarł w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym. Przeżył rewolucję, wojny, dynastie i właścicieli. Karp koi to symbol wytrwałości. W japońskiej legendzie koi pokonuje wodospad i staje się smokiem.
To też symbol długowieczności, często ofiarowany jako prezent na długie życie. No i po trzecie to symbol szczęścia i bogactwa. Szczególnie odmiany czerwone i złote, najdroższe koi sprzedawane są za setki tysięcy dolarów. To nie jest ryba, to żyjący pomnik czasu, można powiedzieć. Może być z tobą przez całe życie, a potem z twoimi dziećmi, a potem z ich dziećmi. Karp koi to żywy dowód na to, że z troski i cierpliwości rodzi się coś wiecznego. No i podsumowując, niektóre ryby żyją miesiące, inne lata, ale te, które właśnie poznaliśmy, potrafią być z tobą przez pół życia, a nawet czasem dłużej. W świecie, który ciągle pędzi, one przypominają nam, że siła tkwi w cierpliwości, a życie nabiera wartości wtedy, gdy o nie dbasz. Jeśli dasz im wszystko, czego potrzebują, odpłacą się tym, co najcenniejsze – obecnością, przez lata czy pokolenia. A może właśnie w tym tkwi magia akwarystyki? Nie w kolorze łusek, nie w kształcie płetw, ale w tej niewidocznej więzi między tobą a istotą, która nigdy nie wypowie ani słowa, a i tak pozostanie z tobą na zawsze. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jeśli zostaliście do końca, zachęcam was do zostawienia łapki i subskrypcji na tym kanale. Nic was to nie kosztuje, a mi daje takiego małego kopa motywacyjnego. Dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie, trzymajcie się i na razie.